254, 12 100 po matce, wycielenie 19 sierpień. 163, 11 700 wydajność po matce, wycielenie 4 sierpień. 119, 13 400 wydajność po matce, wycielenie 22 wrzesień. 403, 12 300 wydajność po matce, wycielenie 10 wrzesień. 174, 10 400 wydajność po matce, wycielenie 28 wrzesień. 203, 9500 wydajność po matce, wycielenie 23 wrzesień. 283, 14 500 wydajność po matce, wycielenie 21 wrzesień. 138, 15 100 po matce, wycielenie 5 wrzesień. 115, 10 tysięcy wydajność po matce, wycielenie 27 sierpień. 341, 13 700 po matce, wycielenie 7 wrzesień.